No cześć! Znowu mamy wrzesień, a ja wiem, czemu tutaj jesteś, bo dzisiaj otwieramy pierwszy kalendarz dwa tysiące dwudziesty. Słuchajcie, będzie się działo, zaczynamy nowy sezon. Cześć wszystkim, witajcie z powrotem na kanale testowANKA. Jeśli jesteś tutaj pierwszy raz, to witaj w moim kalendarzowym królestwie. Nie zapomnij o subskrypcji, bo będzie się w tym roku działo. Obiecuję Wam, że będzie się działo. Będzie mega dużo kalendarzy, będzie jeszcze więcej rozdań niż w zeszłym roku, także koniecznie zostańcie ze mną i dzisiaj otwieramy nareszcie pierwszy kalendarz. Mówię nareszcie, dopiero jest wrzesień, znowu posypią się komentarze. O, a czemu otwierasz tak wcześnie? Przecież jeszcze do świąt pół roku. Słuchajcie, otwieram te kalendarze już dla Was od czterech lat i dlatego, żeby pokazać Wam, co jest w środku, pokazuję Wam, które kalendarze warto kupić, które omijać lepiej szerokim łukiem. Ale na początku zaznaczam, że kalendarzowe odcinki nie są sponsorowane, dlatego opinia będzie zupełnie moja i oparta na tym, czy mi się podobają, czy nadzwyczajnie nie. Ja jestem, słuchajcie, mega, mega podekscytowana tym sezonem. Mam nadzieję, że Wy też. Bardzo się cieszę, że jesteście wszyscy ze mną. No to kochani, zaczynamy! Ja już się, słuchajcie, nie mogę doczekać, żeby pokazać Wam pierwszy kalendarz, który wpadł w moje ręce. Słuchajcie, prosto z U K, dzięki mojemu zaprzyjaźnionemu tygrysowi. Pozdrawiam Cię serdecznie. Tum, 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 tum. Dzisiaj będziemy otwierać ten cudownie piękny kalendarz od Makeup Revolution. Wiecie dobrze, jeśli oglądacie mnie już od lat, że ja uwielbiam tą firmę i sama używam ich kosmetyków praktycznie na co dzień. Także jestem mega ciekawa, co siedzi w tym kalendarzu. Ja tradycyjnie nie oglądałam, nie czytałam składów, co jest w środku, także y, będzie to dla mnie niespodzianka i mam nadzieję, że dla Was też, jak będziecie oglądać. Jeśli, słuchajcie, chcecie mieć niespodziankę na święta i nie chcecie zobaczyć, to po prostu nie oglądajcie. Ale wiem, że większość z Was, która tutaj jest na moim kanale, jest mega ciekawa, co jest w środku i dlatego będziemy zaraz otwierać go razem. Czy ja mogę powiedzieć na wstępie, <laughs> jak strasznie podoba mi się to opakowanie w tym roku? Połączenie takiego różowego złota z czarnym wygląda mega elegancko i wydaje mi się, że będzie wyglądało pięknie pod <laughs> każdym drzewkiem świątecznym. No i słuchajcie, przechodzimy sobie nareszcie do numeru jeden i ja numer jeden namierzyłam już sobie tutaj. Zaraz zobaczymy, co siedzi w środku. I słuchajcie, bardzo fajny start. W okienku numer jeden mamy taki bardzo nudziakowy błyszczyk. Tak się prezentuje ten kolor na skórze, bardzo mi się podoba. No to słuchajcie, od razu jedziemy do dwójeczki. Tutaj mamy dwójeczkę. Dwa razy mniejsze opakowanie. Co to jest? Bezbarwny żel do brwi. Nigdy nie używałam, no ale można przetestować. Trójeczka, znowu taka podłużna. Zaraz się do niej dobiorę. Nie mogę otworzyć. Chodź.
Kto się stęsknił tak bardzo jak ja za kalendarzami? Ja już się naprawdę tak nie mogłam doczekać, dlatego tak się cieszę, że już możemy wreszcie zacząć ten sezon. Słuchajcie, pod numerem trzy wygląda na to, że mamy kolejną pomadkę. Nie, słuchajcie, to jest eyeshadow, czyli, czyli cień w płynie. Okej. Jeszcze tego nie przerabiałam. Wygląda na różowo-metaliczny, nie mam pojęcia, czy to widzicie. Zaraz zobaczymy, jak będzie się spisywał na dłoni. To jest naprawdę przepiękny. Bardzo różowy, ale też naprawdę bardzo ładny. No to słuchajcie, idziemy do numeru cztery. Pod czwóreczką mamy pomadkę. Taki kolor pomadki, ojejku, chętnie przygarnę. Przechodzimy do kolejnego pudełeczka numer pięć. Jak Wam się do tej pory podoba? Ja, wiecie co, naprawdę, to jest pierwszy kalendarz i chyba będzie najbardziej sentymentalny w tym roku, no bo pierwszy, ale jestem już mega ciekawa kolejnych. Ale słuchajcie, numer pięć. Standardowa czarna kredka. Tych kredek jeszcze będę miała w tym roku do zatrzęsienia. Tak samo jak lakierów, nie wiem, czy pamiętacie, ale zawsze się przyda. Naprawdę, w każdym domu zawsze się przyda. Czarna, nowa, świeżutka kredka. Już dobieram do szóstki, bo jest duża. Coś materiałowego. Mm, to się chyba po angielsku nazywa scrunchie. Ja nie wiem, ja nigdy ich nie używałam. Jest fajne, satynowe, um, ale... Ja wiem, że one znowu się teraz stały strasznie popularne, ale jak dla mnie w kalendarzu z kosmetykami to mamy pierwszą Zapchaj Dziurę dwa tysiące dwadzieścia. No to słuchajcie, przechodzimy szybciutko do numerku siedem. Chyba w środku mamy kolejną pomadkę. Ta jest koloru takiego brudnego różu i ona bardzo przypomina mi kolor, który był w zeszłym roku, ale używałam, <laughs> praktycznie już zużyłam całą, dlatego bardzo się cieszę, że teraz będę miała nową. Numerek osiem, ja się wcale nie gniewam na ten kalendarz na razie, naprawdę jest super, to zobaczymy, co jest tutaj w środku. Tum, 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 tum. Mamy paletkę, pierwszą paletkę, paletki z Makeup Revolution są takie super, a tutaj jest co? No rzeczywiście, malutka paletka. Zobaczmy to maleństwo. Hmm, okej. Powiem Wam, że kolory na moje nie robią żadnego wrażenia, zupełnie nie po mojemu koloru, można tak powiem. E, zaraz Wam przybliżę. Tak się prezentuje ta paletka w powiększeniu i tak jak powiedziałam, zupełnie nie moje kolory. Jest trochę fioletowego, trochę jakiegoś szarego. No to złoto mi się podoba. Złota z Makeup Revolution naprawdę pięknie się mienią, a reszta... Hmm... Nie panikujmy, dajmy mu szansę, jeszcze nawet nie jesteśmy w połowie drogi, także jak najszybciej otwórzmy sobie numerek dziewięć na otarcie łez, mam nadzieję.
I pod numerkiem dziewięć znalazłam taki oto róż z takim, powiedziałabym, brzoskwiniowym odcieniem. Numerek dziesięć otwieramy. Kochani, powiedzcie mi koniecznie w komentarzach, na jaki kalendarz najbardziej czekacie w tym roku. Ciekawe, czy pokryje się z tymi moimi oczekiwaniami. I co mamy w dziesiątce? Błyszczyk. I ten błyszczyk ma taki delikatny odcień różowego. Przechodzimy sobie szybciutko do jedenastki i słuchajcie, bardzo dużo takich samych rozmiarów pudełek. Mam nadzieję, że nie będzie nudnawo. Na razie, na razie chyba nie jest. Na razie jest trochę zróżnicowany, także otwieramy jedenastkę. Pod numerkiem jedenaście znalazłam brązową kredkę do brwi. Od razu przechodzimy sobie do dwunastki i dwunastka znowu podłużne pudełeczko. Pod dwunastką mamy primer do oczu, to znaczy podcienie, który znam już z zeszłego roku, z zeszłorocznego kalendarza. Używałam, testowałam, sprawdził się dobrze. Także wcale nie jestem na niego zła. Przechodzimy sobie do naszej ulubionej pechowej trzynastki. Pod trzynastką, słuchajcie, mamy produkt, którego nigdy nie znałam jeszcze z Makeup Revolution i tak naprawdę po raz pierwszy widzę taki produkt. To jest, wygląda przynajmniej na woskowy, na woskową kredkę do brwi. I chyba jej nigdy nie użyję. Czyli trzynastka znowu szału nie zrobiła, także bez zbędnych komentarzy przechodzimy sobie do czternastki, bo znowu jest kwadratowe pudełeczko i ja jestem jego bardzo ciekawa. No to słuchajcie, mamy pierwszy rozświetlacz i słuchajcie, on jest cudowny. Zaraz wam pokażę z bliska. On wygląda, słuchajcie, jak takie pomieszanie starego złota z różowym złotem i wszystkim naraz, nie wiem, ale jest przecudny, mega mi się podoba. Zaraz zobaczymy, jak będzie wyglądał na skórze. Czy wy to widzicie? Czy wy to widzicie? Popatrzcie, jaki cudowny jest ten odcień. Jak co, ale rozświetlaczem z Makeup Revolution jestem oddana i tutaj też się nie zawiodłam. Jest przepiękny. Jestem tak zakochana w tym rozświetlaczu, że już, już, no... Przechodzimy do piętnastki. A w piętnastce wygląda na to, że mamy kolejny cień w płynie. Zaraz zobaczymy. Ładny. Nawet bardziej podoba mi się niż ten różowy pod spodem. I chyba bardziej pasuje nawet do mojego ubrania teraz. Nie, no naprawdę dobra, okej, nie jestem zła. Szesnasteczka. I słuchajcie, wielkiej niespodzianki nie ma. Kolejny błyszczyk. Też taki e, brudny róż, ale jest o wiele jaśniejszy od tej pomadki, ale wydaje mi się, że bardzo fajnie by wyglądał na niej, żeby sprawić, że usta są takie trójwymiarowe. Wydaje mi się, że bardzo fajna kombinacja. Jak osiemnaście i kolejne podłużne pudełeczko. Taki trochę nudy, jeśli chodzi o same pudełeczka. Nie wiem, jakoś zróżnicowane rozmiary bardziej byłyby dla mnie przemawiające i ekscytujące. Nie wiem, może wybrzydzam. Może dlatego, że otworzyłam już tyle tych kalendarzy, że No po prostu wolałabym inne pudełeczka, no ale jest jak jest, jest naprawdę piękny, także już siedzę cicho i otwieramy osiemnastkę. Numerkiem osiemnaście mamy kolejny błyszczyk bezbarwny, bo ten różowy czułby się chyba za smutno sam. Hmm, średnio. No słuchajcie, przejdźmy od razu do numeru dziewiętnaście, bo e, wydaje mi się, że te kwadratowe opakowania o wiele lepiej się e, spisują niż te podłużne w tym roku, przynajmniej ja tak myślę. Po numerkiem dziewiętnaście mamy baking powder, czyli puder, puder utrwalający do pieczenia. Nie mam pojęcia, czy w Polsce tak to się nazywa. E, ja osobiście nie używam, wydaje mi się, że jeszcze bardziej to wypukla jakie, jakieś niedoskonałości, ale już stara jestem. Czekajcie, my tu gadu gadu, a ja się dopiero skapnęłam, że nie otworzyliśmy siedemnastki. A czemu nie otworzyliśmy siedemnastki? Bo ona jest tutaj. Wszystko było tak jakoś po kolei, a tutaj nam się schowała siedemnastka i nawet jej nie zauważyłam. To otwórzmy ją teraz. I prawie zapomnieliśmy o siedemnastce, ale znalazłam w siedemnastce właśnie taki piękny, skośny pędzelek, idealny do kosmetyczki, do torebki. No teraz już jesteśmy programowo i przechodzimy sobie do dwudziestki. Po dwudziestką, słuchajcie, do pary mamy kolejny malutki pędzelek. Już widzę prawie dno, dwadzieścia jeden otwieramy. I mamy tutaj, słuchajcie, kolejną kredkę. To jest chyba kredka do ust. Wydaje mi się, że będzie idealnie pasowała do pomadek i tych wszystkich błyszczyków, które znalazłam wcześniej. dwadzieścia dwa. Trzeci pędzelek w tym kalendarzu, tym razem bardzo mięciutki, fajny do różu i do konturowania. dwadzieścia trzy, nie zawiedź mnie, nie zawiedź mnie. Lusterko. Okej, fajny gadżet do torebki jak znalazł, ale po rozmiarze pudełka spodziewałam się czegoś lepszego. Brakuje mi strasznie jakichś takich mega turbo rozświetlaczy. No, miałam nadzieję, że tutaj będzie, a tu jednak wyszło jak zwykle. Numer dwadzieścia cztery, ja naprawdę jestem jakaś wolna, bo dopiero sobie uświadomiłam, że nie ma dwudziestu czterech, tylko mamy dwadzieścia pięć prezentów. I ja tutaj już węszę jakąś paletkę, no kurczę, Makeup Revolution nie byłoby sobą, gdyby nie dało jakiejś naprawdę fajnej paletki. W zeszłym roku naprawdę była super, bardzo mi się podobała i używam do dziś. Ale najpierw zobaczymy sobie na dwadzieścia cztery. Że trochę się zawiodłam, bo mamy czwarty pędzelek w tym kalendarzu, czyli praktycznie mamy komplecik. Moim zdaniem cztery pędzelki w jednym kalendarzu to jest trochę za dużo, zwłaszcza jak otwierałaś ten kalendarz już w zeszłym roku, to już te pędzelki masz. Ale jeśli otwierasz taki kalendarz pierwszy raz, to masz od razu cały komplet pędzelków, które wydaje mi się, że idealnie sprawdzą się w podróży. Przyszedł moment, na który wszyscy czekaliśmy, numerek dwadzieścia pięć, kalendarz już pusty, także mam nadzieję, że to będzie naprawdę efekt wow.
Ja jeszcze nie widzę, zaraz zobaczymy. Hmm. Okej. Paletka jest dość zróżnicowana. Mamy i beże, i odcienie szarego, i niebieskiego, e, i złota. Nie powinnam się czepiać, ale bardzo dużo jest takich kolorów, których na pewno nie użyję, bo jeszcze świat mnie nie widział w niebieskich odcieniach. Ale może też na to przyszedł czas. Paletka nazywa się Midnight, czyli północ. I tak w sumie powiem Wam, że nazwa dość trafna. I tak, słuchajcie, paletka prezentuje się z bliska. Hmm, może jakieś rozdanie? No, rozgrzaliśmy się troszeczkę na ten sezon, co? A ja jestem ciekawa, jak Wam podobał się ten kalendarz. Jeśli nie chcesz przegapić odcinka, to koniecznie wciśnij dzwoneczek, to wtedy dostaniesz powiadomienie, jak tylko nowy odcinek pojawi się na moim kanale. A my widzimy się już bardzo szybko. Do zobaczenia, cześć!